Dzisiaj grałem w bardzo straszny horror Zamknij swoje oczy. W tym horrorze chodzi o to, że jeżeli zobaczymy jakąkolwiek anomalię, jak najszybciej musimy zamknąć swoje oczy. O, w ten sposób. I zobaczcie, one znikają. Zobaczcie, tutaj stoi taki drugi straszny gościu, mrugam i patrzcie, on znika. Tak, pokonałem go. Mrugając pokonujemy te straszne potwory. Zobaczcie tylko, ile ich jest, ja się tak ich boję. Zobaczcie, jakie one są bardzo straszne. Zobaczcie na przykład tutaj na tego gościa od prawej, duch. Jest on ciężki do zobaczenia, nie ma żadnego ciała. Zobaczcie, to on lata. I jedyne co robi, to zostawia takie oddychające głosy. Na pewno po tym go poznamy. Dobra, następny jest taki dziadziuś. Zobaczcie go, jak on strasznie wygląda. Jest przy nim napisane, że nie można spamować zamykania oczu i nie można mieć ich zamkniętych za długo. Wow, ciekawe, co się wtedy stanie. Dobra, następny jest Hunter. Wow, zobaczcie, on tak czeka na ziemi, żeby na nas skoczyć. Tak, on skoczy na nas, gdy otworzymy drzwi. Musimy zamknąć oczy bardzo szybko, zanim on do nas dotrze. Następny jest taki misiu, Teddy. Wow, on wygląda naprawdę słodko, jest taki mały, chociaż zobaczcie na te jego oczy. O nie, dobra, on jest jednak straszny. Jest bardzo malutki, bardzo cichy, ale za to jest bardzo śmiertelny. Następny jest taki mrugacz. Wow, zobaczcie, jakie on ma gigantyczne oko. On będzie biegł bardzo szybko do mnie i kiedy nasze oczy będą zamknięte, on będzie też się przemieszczał. Dobra, na niego trzeba uważać, bo zobaczcie, jaki on jest straszny. Ale chyba najstraszniejszy jest ten krzyk, zobaczcie tylko na niego. On się zrespi i zacznie na nas krzyczeć od tyłu. O nie, to będzie bardzo straszne, jak mi się za plecami pojawi i będzie krzyczał, a ja wtedy będę musiał szybko się odwrócić i mrugnąć. Znikaj, krzyku, znikaj, zobaczcie. Dobrze, że można chociaż mrugać i że te potwory naprawdę znikają. Dobra, idźmy zobaczyć, co tam straszy w tym domku. Okej, dobra, pojawiliśmy się w tym domu. O, wow.
Czy możesz mnie usłyszeć? Zostałeś uwięziony przez demona, który sprawi, że będziesz halucynował. Za każdym razem, kiedy stanie się coś dziwnego, zamknij swoje oczy i otwórz je ponownie. Demon nie może atakować rano, więc przeżyj do poranku.
No dobra, jak możecie zobaczyć, w prawym dolnym rogu mamy tylko taki licznik anomalii. W dolnym rogu mamy tylko taki licznik anomalii, który pokazuje nam mniej więcej, ile jest anomalii, żebyśmy uważali. Dobra, muszę zapamiętać dobrze ten dom, żeby potem wiedzieć, co jest anomalią, a co nie. Tutaj dobra, ktoś miał chyba jakiś taki obiadek. O, zobaczcie, nawet McDonalda sobie zamówili. Okej, całkiem w porządku. Tutaj taka kuchnia duża, wow. Czy te pomidory są anomalią? Dobra, zobaczmy. Tak, zobaczcie, tutaj powinno być mniej pomidorów. Dobra, musimy tu zapamiętać, że tutaj jest mniej pomidorów. Okej, to mi pasuje. Kwiatek tutaj. Wow, w telewizji gra. Hej, co to? Dobra, nie wnikam, co to było. Czy tam to powinno się świecić? Tak, powinno świecić. Dobra, zobaczmy, otwórzmy te drzwi. Okej, tutaj normalne biuro. Dobra, tutaj wszystko jest okej, nie ma... Nic się dziwnego nie dzieje, tutaj są normalne drzwi. Dobra, tutaj takie drzwi, wow, za zakneblowane, zadeskowane. Matko, jak ja tam wejdę? Dobra, chyba nie mogę tam wchodzić, oby tam tylko potwory się nie skrywały. Wow, zobaczcie, ktoś do mnie biegnie! Wow, dobrze, że zdążyłem tutaj mrugnąć, bo widzieliście to? Biegł za mną. Matko, dobra, tutaj wchodzę. Tutaj było jakieś przejście i wchodzę. Takie małe pojedyncze żarówki są w tym ciasnym pomieszczeniu. Dobra, tu jest trochę strasznie, zobaczcie to. Idę jakimś malutkim korytarzem. Ej, tak naprawdę bardzo się boję. Hej, coś biegnie. Coś chyba biegnie, bo coś słyszałem.
Albo nie, dobra, nie wiem co to, albo ktoś tutaj... Wow, wow, zobaczcie, widzieliście to? Stał przed drzwiami i czekał na mnie. Nie, no matko, ja się tak zaczynam bać. Zobaczcie, jestem tutaj w jakiejś piwnicy, jak tu jest ciemno i strasznie. Hej, dobra, mrugnę. Czy to jest wszystko w porządku z tymi ludźmi? O nie, jak ja się boję. Ludzie, dobra, idę tutaj, okej. Jakaś myszka. Jakaś myszka, czy tak powinno być? Nie, to biegnie misio. To chyba misio biegnie. Misio tam jest, słyszycie to? Gdzieś tam jest misio, misio gdzieś za mną bieg- biegnie. Ła, coś za mną! Widzieliście to? Krzykacz, krzykacz był za mną. O ludzie, o nie. Zobaczcie, ej, ten głos się nasila, coś chyba tutaj za mną biegnie. Tak, to misio, mrugam szybko. Misiu, znikaj, znikaj, misiu. O nie, coś tam się zaczyna dziać, coś tam zaczyna się dziać. O matko, dobra, lecę szybko tam i zna- muszę znaleźć wszystkie anomalie, bo kurczę. O nie, wyłączyli korki. Muszę lecieć szybko naprawić te korki. W drodze powrotnej wyłączyli korki, a w tym momencie w domu coś się dzieje. Słyszycie tylko te straszne dźwięki, matko, jak ja się boję, o nie! Ludzie, jak ja się boję tych strasznych rzeczy. Zobaczcie, jak tu jest ciemno, bo wyłączyli korki. Muszę je szybko włączyć, zanim coś się stanie. O nie, tylko nie to. Jak tu jest strasznie. Słuchajcie tylko tego, słyszycie to? Tam w domu coś się dzieje w momencie, gdy mnie nie ma. Dobra, muszę naprawiać te korki. O nie, to trochę zajmuje. Oby teraz się tylko nic nie pojawiło za moimi plecami. Nie, szybko naprawię te korki. Dobra, naprawiłem. Są naprawione. Nie, coś biegnie, coś biegnie, słyszycie to? Coś biegnie, dobra, muszę być przygotowany, żeby mrugnąć, mrugam! Znikaj. O matko, dobra, prawie na mnie wyskoczył, dobrze zdążyłem mrugnąć. Na szczęście zagrożenie jest średnie, ale no niestety tych anomalii jest tam dużo i za chwilę zagrożenie będzie duże. Jeżeli się tymi anomaliami nie zajmę, za chwilę to zagrożenie będzie duże i kurde zginę. Nie, nie może tak być, muszę iść znaleźć te wszystkie anomalie. Ale tak szczerze, tak się boję, nie chcę wracać, tak szczerze już bym chyba wolał być w tych podziemiach tutaj w tej piwnicy. Co to tak tam hasuje? O, jakiś misio biegnie, bo słyszę go. O wow, widzicie ten cień tam? O nie, zobaczcie, to się huśta, dobra, znikło. Dobra, misio, nie biegnij. Co to tak się rusza? Hej, mrugam. Dobra, już się nie huśta, już nie wydaje tego strasznego dźwięku. Zobaczmy na górę, zobaczmy, na górze jest wszystko w porządku. Wow, jakie to są obrazy. Okej, Mona Lisa, jakieś takie zwykłe obrazy. Wow, wow, za mną, za mną, wow, na barierce stała. Widzieliście to, jak się wystraszyłem? O ludzie, dobra, nie, to jest takie straszne, już mam ciarki, widzowie. Dobra, tutaj zwykłe obrazy, chyba tutaj nie ma nic podejrzanego, tak szczerze, na razie jeszcze. Ale jest dużo drzwi, dobra, muszę zobaczyć, co jest w tych drzwiach, zobaczmy. Oby tylko tutaj nie było tego, co wyskakuje na mnie, dobra, otwieram. O nie, na dywanie jest napisane.
Umrzyj, umrzyj, umrzyj!
Dobra, szybko, szybko mrugnąłem i wszystko jest w porządku. O, zobaczcie, jakie słodki kot. W takim strasznym domu takie słodkie kotki. Dobra, to jest naprawdę dziwne. Zobaczmy następny pokój, co w nim będzie. Ludzie, otwieram.
Okej, ciemno tu jest, oby nic nie wyskoczyło tylko na mnie. Okej, to wygląda jak zwykły pokój, ale mrugnę. Dobra, jest wszystko w porządku, przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, zobaczmy to. Na razie tutaj... O nie, co to jest za straszny obraz? O, o, ludzie, to jest zwykły obraz żołnierza, a się zamienił w coś innego, w coś bardzo strasznego, dobra. Ja w to nie wnikam, idę szukać dalej anomalii, żeby nas poziom zagrożenia nie wzrósł i żeby wszystko było w porządku. Tak, na razie wszystko w porządku, nic się nie dzieje, tak, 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 jestem tutaj sobie bezpieczny w moim domku. Jest już druga w nocy, prawie dobrze, już jest dosyć późno. Co takie drzwi wydaje? O nie, misio, misio biegnie, widzę cię, misio. Hej, misio, jak mrugnąłem. Znikaj, misio, znikaj i się więcej nie pojawiaj. Hej, kto to rozlał tą farbę? Ta farba tutaj tak była, czy nie? Dobra, podejdę i mrugnę. Hej, to chyba tak musiało być. Dobra, tutaj wszystko wygląda w porządku. Chociaż mrugnę, okej, jest wszystko w porządku. Dobra, nic się nie dzieje. Dobra, zobaczmy do tego pokoju, bo w nim nie byłem. Ciekawe, co w nim jest, a może tutaj wejdę? O nie, coś biegnie. Dobra, zdążyłem, ludzie, słyszeliście to, jak biegł szybko za mną? O nie. Co się stało z tym obrazem? Widzieliście, jak się zmienił? Dobrze, mrugnąłem i już wrócił do normalnego. Okej, dobra, to wszystko wygląda normalnie, normalne klocki, tutaj wszystko w porządku. Dobra, w tym domu jak na razie nie jest aż tak strasznie, tak szczerze. Tutaj normalny obiadek, nic się chyba złego nie pojawiło. Normalny McDonald's, tak jak zawsze. Dobra. O, za mną, za mną! O ludzie, dobra. O, mrugnąłem, mrugnąłem. Zdążyłem, dobra. Dobra, jestem tutaj w tym głównym pokoju. W nim jest najlepiej, bo z niego widzę wszystko i nic mi się raczej nie stanie. Dobra, tu jest ten... Tu jest to biuro, w tym biurze się nic na razie nie dzieje. Zobaczmy znowu na górę na ten obraz, bo mi się wydaje, że te, ob... że te obrazy mogą się zmieniać. Wow, wydawało mi się, że coś słyszałem dziwnego, ale chyba nie. Dobra, tutaj normalny pokój. Wszystko jest chyba w porządku, mrugnę. Tak, wszystko jest i było w porządku. Dobra, to niech tak lepiej zostanie. Dobra, te obrazy się nie zmieniły, jest chyba wszystko ok. Tutaj były te drzwi otwarte, dobra, wejdę. Tutaj pamiętacie, wtedy dywan zmienił. O wow, dobra, nie, no wszystko jest... O nie! Matko, to, to były takie straszne zdjęcia, to są tylko takie kotki i króliczki. Matko, czemu to się zmieniło w takie coś strasznego? Hej, kto tam biegnie? Kto tam biegnie? Stój! Ej, patrzcie, on się chyba zablokował jakoś dziwnie. O, dobra, <laughs> dobra, zniknąłem go, ale widzieliście, jak się zablokował? Ale głupi potwór, dobra, jaki głuptasek. O nie, jest bardzo dużo anomalii, widzicie to w prawym dolnym rogu? Zagrożenie jest bardzo duże. Nie, muszę lecieć szybko na dół i odkryć te wszystkie anomalie, zanim coś się stanie. Dobra. O, chyba to jest anomalia, zobacz, taki straszny kościotrup, dobra. Czy to była anomalia? Nie, matko, tak było normalnie, o wow, jak się boję. Nie no, pokazuje mi, że nie ma anomalii. Ja żadnej anomalii nie widzę, ale mi pokazuje, że jest duże. Okej, misio tutaj. Misio, znikaj! Misio, znikaj, okej. Zagrożenie anomalią jest duże. Dobra, tego krzesła na pewno tutaj nie było. Coś, co się stało? Nie, okej. O nie, no zagro... Zagrożenie jest duże. Wow, tutaj ciekło z kranu, a tak wcześniej nie było, na pewno tak nie było, dobra. O, jest znowu zagrożenie średnie, dobra. Naprawiliśmy trochę...
O, o, za mną, za mną, ludzie, jak się wystraszyłem. O, ludzie, nie, tylko nie to, jaka ta gra jest straszna, ludzie. Nie mogę. O nie, znowu zagrożenie jest duże. Matko jedyna, gdzie są te anomalie, bo ja ich nie widzę. Ludzie, widzicie coś? Bo ja nic nie widzę, dosłownie nic nie widzę. Dla mnie to wszystko wygląda tak jak wcześniej. Wszystko jest normalnie według mnie. Dobra, no tutaj jest wszystko okej, chociaż mrugnę, może coś tu było nie tak. Nie no, wszystko powinno być okej. O nie, wyłączyli korki. <gasps> Zobaczcie, jaki straszny filmik się puszcza, hej. Dobra, wracaj tutaj wagonikowy filmiku, okej, jest wszystko w porządku. Wow, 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 za mną, za mną, jak się, jak się wystraszyłem, za mną. Ło, ludzie, jak się wystraszyłem, jak się wystraszyłem, nie. Jeszcze są włączone korki, ja nic nie widzę i taka straszna rzecz, o nie. Ludzie, ale jak na razie pokazują mi się tylko te trzy potwory. Ten misio, ten co się pokazuje za mną, ten co skacze i ten taki co biegnie. To w sumie cztery. Jak na razie tylko czterech widziałem, a jeszcze powinien być duch i dziadziuś, o wow. O, misio, słyszycie misia? Misio jest całkiem w porządku. Tutaj chyba tej po... A nie, jednak ta pajęczyna powinna być, o dobra, to nie wnikam. Czy tutaj... Ło, zobaczcie, ten obraz wystaje ze ściany. Tak nie powinno być na pewno. Okej, mrugnąłem i jest wszystko okej. Dobra, czy tutaj coś jest dziwnego? Tak, tyle tych manekinów nie było. Okej, dobrze, że mi, dobrze, że mrugnąłem. Słyszycie tego misia? Nie, ten misio biegnie za mną. Dobra, ja szybko muszę naprawić te bezpieczniki, zanim się znowu coś stanie. O nie, ten misio jest blisko. Biegnie coś. Dobra, biegnie ten misio. Idę go szybko pokonać. Mrugnę go. Okej, czy tutaj coś się stało? Nie, dobra, tutaj wszystko było tak jak jest. Ale zobaczcie, zagrożenie jest duże. Hej, ja misio. Dobra, mrugnąłem. Okej, wszystko okej. Tutaj chyba tak jest tak jak było, ale mrugnę na wszelki wypadek. Tak, tak było, okej. Ale nie no, zagrożenie jest duże, kurczę, ja się zaczynam bać. Gdzie są te anomalie, bo one gdzieś tutaj powinny być, a ja ich w ogóle, a w ogóle nie widzę. To się zaczyna robić już naprawdę straszne, bo widzicie to, widzowie, zagrożenie jest duże, a anomalii żadnych nie ma. Muszę jak najszybciej znaleźć anomalię, bo jest dopiero trzecia, a muszę dotrwać do szóstej. Dobra, jeszcze dużo czasu zostało, oby tutaj były jakieś anomalie, żebym je łatwo zobaczył. Nie no, zobaczcie, ten pokój przecież wygląda normalnie, przecież tak zostało, chociaż te krzesło? Tak, to krzesło tutaj nie było. O, za mną, za mną! O, dobra, mrugnąłem, zdążyłem mrugnąć. O matko jedyna. O, o, dobra. Nie no, ten obraz mi coś śmierdzi. Młotek? Dobra, ty, podniosłem młotek, zobaczcie, mam młotek. Może coś mogę nim naprawić? Nie. Okej, tak, tak wszystko tutaj było, dobra. No, ten obraz naprawdę jest taki straszny. Ja myślałem, że on, że on się zmienił i to on jest anomalią, ale dobra. Czy tutaj wszystko tak było? Mrugnę? Tak, wszystko tak chyba było, okej, to dziwne. A, ten młotek mi pozwoli zdjąć te deski, widzowie. Tak. I zobaczcie, teraz mogę wyjść do środka tutaj do garażu. Tak, tutaj była anomalia, bo powinien stać samochód, a go nie było. Okej, to było naprawdę dziwne. Dobra, zobaczmy wszystkie inne pokoje z deskami, bo tam się muszą ukrywać te anomalie. Te, to czerwone światło na pewno nie było czerwone. Za mną! Ło, widzowie, teraz było na ziemi. Ludzie, jak się wystraszyłem. Okej, kuchnia wygląda normalnie, tak, ja jem McDonaldy, wszystko w porządku. Dobra, zobaczmy, widzowie, te pokoje, które są zakneblowane deskami. Bo skoro mam ten młotek, to tam musi być coś strasznego, tylko oby tutaj tylko nie było tego strasznego, co wyskakuje gościa. O nie, coś biegnie, coś biegnie.
Zbiegaj, znikaj. Uuu, uu, prawie się, prawie on mnie złapał, widzieliście to? Prawie mnie złapał. Dobra, otwieram te drzwi. Wow, czerwona woda z toalety. O fuj, co to musiało być w tej toalecie? Czy tam była czerwona woda? O nie, o nie, w wannie była krew, jakaś głowa, dobra. Ale dalej jest zagrożenie wysokie. Te krzesła takie chyba nie powinny być. Okej, dobra, naprawiłem to. Dobra, widzowie, naprawiłem teraz bardzo dużo anomalii pod rząd, od kiedy odkryłem ten młotek. Ale zobaczmy, czy są jeszcze jakieś yy, zakneblowane drzwi na górze, bo tak chyba powinno być. O, jakie straszne zdjęcie. Znikaj. Tak, tak, pa, pa. Okej, co tu się stało w tym pokoju? Hej, tak nie wyglądało. Czemu to łóżko jest do góry nogami? O matko. To było straszne. Misio, Misio, słyszę cię. Gdzie jesteś, misiu? Okej, on jest chyba gdzieś tutaj na dole? Nie, gdzie jest ten misio? Gdzie jest ten misio? Halo? Bo go słyszę, że jest bardzo blisko. Gdzie jest ten misio? Halo? Gdzie jest ten misio? O, jest tam na dole, się zablokował. Okej, znikaj, misio, znikaj, misio. Nie no, znowu włączyli korki, matko jedyna, jest trzecia pięćdziesiąt. Dobra, otworzę to i zobaczę, co jest w środku. Oczy! Oczy są jakieś w tym pokoju, znikajcie te oczy. O matko, tutaj tak powinno być wszystko, nie. Wow, zobaczcie, jaka straszna tutaj rzecz była na tej półce. Dobra, zniknęła. Pozbyłem się tych anomalii, nie no, znowu misio do mnie biegnie, ludzie, misio, zostaw mnie. Ciągle mnie ten misio straszy, zobaczcie, on jest taki słodki, on w sumie mi nic nie robi. Hejka, misio, ale znikaj, znikaj, misio, nie pozwolę ci, żebyś się do mnie zbliżył, bo jesteś w sumie trochę straszny. O nie! Dobra, ten biegnie, dobra, pokonałem go. Idę włączyć korki chyba. Wow, tutaj chyba tego nie było, tak, było zwykłe biureczko, tak, tak, pamiętamy, bardzo dobrze, pamiętałem wszystkie anomalie, jest naprawdę w porządku, tak mi się wydaje. Tam w łazience jest jeszcze jeden pokój zamknięty chyba, jeżeli dobrze widziałem, to potem będę musiał się do niego udać. Ło, za mną, za mną, wow, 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 krzykacz był za mną. Dobra, dobrze, że zdążyłem. Idę szybko naprawić te korki, ale widzowie, zostało tylko dwie godziny do końca, ludzie, jak ja się boję, obym tylko dotrwał do tych dwóch godzin. Ale zobaczcie, zagrożenie jest duże, nie no, kurczę, gdzie są te anomalie, ja ich nie mogę naprawdę znaleźć. Dobra, może to jakaś anomalia? Nie no, wszystko wydawało się w porządku, okej, to... O, za mną, za mną! O, nie, im te zagrożenie jest większe, tym więcej anomalii się pojawia, ludzie, to jest już naprawdę straszne, to jest już naprawdę straszne, nie no, tutaj wszystko było tak, jak było. Ło, nie, tutaj było coś w kartonie, a nawet nie zauważyłem, dobrze, mrugnąłem. Dobra, naprawiam te korki po cichu, żeby nikt mnie nie usłyszał i żeby nikt tutaj do mnie nie dobiegł. Dobra, będzie wszystko w porządku, będzie wszystko w porządku, tylko godzinkę i czterdzieści minut przetrwać. Hej, ta małpa tutaj była? Tak, było, okej, dziwne. Biegnie do mnie, muszę się przygotować. Przygotowuję się. Tak, mrugnąłem. Hej! Wow, on nie zniknął za pierwszym razem, widzieliście to i prawie do mnie dobiegł. O matko, nie no, znowu ten misio do mnie biegnie, ludzie. Misio, ty jesteś taki słodki, misio, misio. Misio, teraz ja do ciebie biegnę. Misio, chodź tutaj do mnie. Teraz się role odwróciły, to ja do ciebie biegnę, się ciebie nie boję, misio. Teraz już mi się pokazuje, że ciebie naprawdę się nie boję. Dobra, tylko żeby on mi tutaj nie wyskoczył za rogi i żeby mnie nie pokonał. Witam, misio, papa, misio, haha, pozbyłem się go. O nie, level jest już maksymalny, zagrożenie jest maksymalne. Ludzie, gdzie są te anomalie, bo ja ich naprawdę nie mogę znaleźć, ludzie. Ja nie chcę, żeby zagrożenie było maksymalne. O, widzę tam czerwone światło, idę to szybko naprawić. Tutaj nie było tego czarnego, okej. Tutaj nie było tego czerwonego światła, szybko to poprawiamy.
Dobra, zagrożenie spadło do znowu takiego strasznego. Wow, co to za głowa? Znikaj głowo. Dobra, naprawiona. Tutaj wszystko jest chyba w porządku, tak jak było. Tutaj McDonald's. O, zniknął McDonald's. A, dobrze, pamiętam o tym McDonaldzie. Tutaj chyba wszystko w porządku w tym pokoiku, nic dziwnego się nie stało. O nie, tutaj był gościu rozebrany. Dobra, dobrze, że mrugnąłem. O nie, ktoś biegnie, ktoś biegnie. Z której strony? Witam. Okej, mrugnąłem, zdążyłem mrugnąć. Czy w garażu jest wszystko okej? Okej, to jest dobre pytanie. Hej, ten rower powinien być w ścianie? No właśnie, to było trochę dziwne. To było nawet bardzo dziwne. Czy tutaj powinien być jakiś taki robal? No właśnie, go też nie powinno być. Znikaj, robalu. Dobra, pozbyłem się tych... O, za mną, za mną. O, na aucie stała, widzieliście to? Ten krzykacz stał na aucie. Dobra, poziom zagrożenia jest znowu duży. Idę znowu na górę, zobaczcie, czy wszystko tam jest w porządku. Ło, co tu się stało? Dobra, tak na pewno nie powinno być. Idę na górę, zobaczmy to. Ja chcę, żeby ten poziom zagrożenia spadł, żeby aż tyle anomalii nowych się nie pojawiało, żeby misio mnie nie gonił i żeby było wszystko w porządku. O matko, coś tam stoi? Czy co to jest? Nie, ej widzowie, boję się, ale chyba tutaj muszę iść i to mrugnąć. Ło, co to się dzieje? A nie, a nie, to są zwykłe półki, ludzie, jak się wystraszyłem, ale czy w tym pokoju jest coś strasznego? Nie, nie no, wszystko wygląda okej, tak jak było, dobra, się tylko niepotrzebnie wystraszyłem. Wow, zobacz na ten obraz, jaki straszny, mrugam. Nie, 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 muszę bliżej podejść. Tak, mrugnąłem, dobra, zniknął. Uff. O, za mną, za mną. O, mrugnąłem, dobra, zniknęła. Okej, wchodzę do tego pokoju. Wow, czemu to lewituje? Okej, to było bardzo dziwne, dobrze, mrugnąłem. Tutaj coś było? Tak, tutaj stała szafa, ludzie, nawet się nie skapnąłem. A to jest ta gigantyczna szafa i o niej zapomniałem. O, dobra, są króliczki i są słodkie pieski, jest wszystko w porządku, tak. Jest, zobaczcie widzowie, tylko godzina została i w końcu wyjdziemy z tego do... O nie, coś biegnie, coś biegnie. Słyszycie to? Nie, coś otworzyło drzwi, coś tam zamknęło drzwi. Ludzie, jak ja się wystraszyłem. Co za straszny plakat, znikaj. Dobra, tu się wydaje wszystko ok, chociaż czy tu jest ok wszystko? Tak, dobra, tu jest wszystko w porządku. Dobra, jeszcze tylko pięćdziesiąt minut, tam ktoś zamyka drzwi i tak szczerze zostało tylko pięćdziesiąt minut, to ja tak szczerze nawet nie wiem, czy zejdę. Wow, ktoś tu rozwalił to wszystko. To jakaś anomalia chyba. Tak, to była anomalia przy tej normalnie, bo hej, nie biegaj, biegaczu, nie biegamy, nie biegamy. Te obrazy się wydają całkiem normalne, takie jak były, ale dalej zagrożenie jest wysokie. Kurczę, coś tu się dzieje. Jakaś anomalia jest i ja jej nie widzę dalej. Coś zamknęło drzwi. Widzieliście, pamiętacie, tutaj były drzwi od łazienki otwarte. Wydaje mi się, że za tymi drzwiami będzie schowany ten potwór, co na nas wyskakuje. Więc widzowie, ja je otworzę i się przygotuję, że on na mnie wyskoczy. Zobaczcie to. Ło, co tu się dzieje? Kanapo, uspokój się, dobra. O nie, znowu jest niebezpiecznie. Znowu poziom zagrożenia się podniósł. Otwieram drzwi i mrugam. Tak, mrugam! O, widzieliście to? Chciał na mnie skakać jeszcze jak się ręce tu były, matko, to było straszne. Misio, znikamy, misio, znikamy, nie, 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 misio, znikamy, misio, znikamy, nie, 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 nie podchodzimy do... Misio! O, dobra, znikamy, misio. Zobaczcie, poziom zagrożenia dalej jest wysoki, zostało już tylko czterdzieści minut. Dobra, szybko, tylko przetrwać do końca. Znikaj, straszny obrazie, okej, tam było normalne lustro, się pojawił jakiś obraz. Okej, tak właśnie chyba nie powinno być, coś mi to śmierdziało. Co to w ogóle było? Tutaj coś się stało? Nie, dobra, tutaj wszystko było w porządku, dobra. Czy tutaj jest okej? Tak, to chyba tak wyglądało, ale mrugnę na wszelki wypadek. Dobra, zostało tylko trzydzieści minut, ludzi już jest tak blisko. Czy tutaj coś było nie tak? Tutaj coś było na środku? Nie, no przecież było tak jak jest. Okej, biegnie chyba do mnie. Z której strony biegniesz? Witam, uszanowanko. Okej, zniknął. O nie, tutaj było zabarykadowane, a tego nie odbarykadowałem. Zobaczmy, co tam jest w środku. Mogę tam wejść w ogóle?
Hej, czy ja tutaj mogę wejść? Nie, chyba nie mogę tam wejść. O matko, tam muszą być jakieś straszne rzeczy chyba, tak mi się wydaje. A nie, to są drzwi do ucieczki. Wow, co to? Co to? Jakieś tinky winky było odwrócone na ścianie. Ludzie, to było straszne. Nie no, znowu jest najwyższy poziom zagrożenia. Szybko muszę znaleźć te anomalie. Tutaj się wydaje wszystko w porządku, ale mrugnę na wszelki wypadek. Nie no, znowu drzwi zamknięte, nie mów, że tam się za mną kryje. Tak! Wiedziałem, że się kryjesz za tymi drzwiami. Mnie nie wystraszysz. Stoliku, wracaj na swoje miejsce. Nie no, jest najwyższy poziom zagrożenia. Dobra, już mrugam na wszystko, byle tylko, żeby poziom zagrożenia się nie podniósł i żebym nie umarł. Nie, wyłączyli korki. Światło, dobra, naprawione. Okej. Wow, wow, tutaj napis. Nie, szybko, zjem ci. Jakiś był napis straszny i ta roślinka nie powinna być tu. Ło, za mną, za mną! Ło, lodówka jeszcze się przyniosła, widzieliście to? O nie, w tą ostatnią godzinę się dzieją naprawdę straszne rzeczy, ludzie. Ja coś słyszę, widzę, coś chyba za mną idzie. Coś chyba za mną idzie. A nie, tutaj idzie misio, ale coś jeszcze. Ło, zobacz, tam straszny obraz. Oddali. Okej, misio zniknął i ten straszny obraz. Znikaj. Dobra, zostało tylko dziesięć minut. Idę naprawić ten generator i może będzie wszystko okej. Idę naprawić tylko te korki i może wszystko będzie w porządku. Tak, będzie wszystko w porządku, nic się nie stanie. Jest poziom zagrożenia nam spadł. Zostało tylko pięć minut. Dobra, przetrwam. Widzowie, chyba przetrwam do końca i jest, w końcu mi się uda. Muszę tylko włączyć te korki i będzie wszystko w porządku. O nie, tam jakieś czerwone światło się pali. To jest chyba jakaś anomalia. U, o nie. Drzwi? Czy za nim jest ten straszny? Tak, był, widzieliście, tak się krył? O nie, tego czerwonego światła to nie było. No właśnie, pamiętam, że było tak pomarańczowo, właśnie tak żółto. Okej, to wszystko wygląda normalnie. Ło matko, co to jest w ogóle? Co to jest w ogóle? Znikaj! Okej, mrugnąłem i wszystko zniknęło. Jest wszystko tak, jak było, prawda? Dobra, ej, jest szósta. Jest szósta. Czemu są jakieś straszne dalej potwory, skoro jest szósta? Hej! Z tego co wiem, to o szóstej już nic nie powinno straszyć. Co się dzieje? Czemu dalej mi się za mną biegnie, bo słyszycie go? I czemu dalej straszy w tym domu? Ej, nie, ktoś mnie chyba oszukał. Klucz! O, podniosłem klucz, dobra. Ej, on mi się przydał do tych drzwi, które chyba były zamknięte. Dobra, chyba teraz będę mógł nimi uciec. Dobrze, że znalazłem ten klucz, to w końcu ucieknę. Jest już szósta, więc nie powinno straszyć. Nie wiem, czemu dalej straszy. Słyszycie go? Jest po drugiej stronie ściany. Chyba się gdzieś zablokował jakoś, misio. Misio, gdzie jesteś? Nie mów, że na mnie wyskoczysz. O, mi, misio uciekł. Tam, tam w oddali widzę jakieś nogi tylko straszne. O nie, nogi znikajcie. Dobra, nie zniknęły te nogi. Dobra, spróbuję odpalić tym kluczem te drzwi i zobaczymy, czy dam radę faktycznie wyjść i uciec z tego domu. O nie, ludzie, nie mogę dalej wyjść. Nie mogę wyjść dalej z tego domu. Jak z niego mam wyjść? Widzowie, jak mam z niego wyjść? Ludzie, ja utknąłem w tym domu? Nie, wracaj na swoje miejsce, czerwone światło znika. Nie. Dobra, widzowie, ja już więcej nie mogę znaleźć anomalii. Kupuję za Robux taką rzecz, która mi chyba pokaże wszystkie anomalie. Zobaczmy to, za piętnaście Robuxów, zobaczmy. I co, pokazuje mi te anomalie? Halo? O, dobra, tu jest jakaś anomalia, której wcześniej nie zobaczyłem. Zobaczmy, co to jest. Okej, jakiś taki plecak. A nie, to było takie jakieś wiadro. Okej, tego wiadra po prostu nie powinno być. Dobra, ale to mi pokazało tylko jedną anomalię, czy ja powinienem znaleźć wszystkie? Bo już nie wiem, o co chodzi, widzowie. Jak ja mogę uciec z tego strasznego domu?
Dobra widzowie, tak szczerze, tak mi się ten dom podoba, zobaczcie, to on jest taki gigantyczny, że w sumie skoro jest już szósta i w tym domu już nic nie straszy, nie ma żadnych demonów, nie ma żadnych anomalii, to ja po prostu chyba w nim zamieszkam. Zamieszkam w nim na dobre, zobaczcie to. Zamknę sobie oczy, tutaj się położę na łóżeczku i oglądam tutaj taki fajny filmik o Robloxie. Widzowie, jeżeli ten filmik wam się spodobał, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, a ja będę wrzucał odcinki z moją siostrą i z moim tatą. Te odcinki będą naprawdę świetne, więc lepiej zostawcie tą subskrypcję i napiszcie miły komentarz. Pa pa, do następnego widzowie!